Przyjechałem tu, to mi się zdawało, że nareszcie znalazłem się właśnie w swoim takim środowisku do wypoczęcia. Komfort, wspaniałe warunki, jedzenie podane na czas, czysto, wyspanie, o nic się człowiek nie martwi. A po trzech miesiącach miałem kompletnie dość.
Ja dzisiaj przeskakuję na przepustkę czasem i robię takie śmieszne, drobne zakupy w starych sklepach, gdzie wcześniej bywałem. I jakoś z zadziwiającą przyjemnością nawet wskakuję i tą kolejkę odczekam. A kiedyś bardzo się denerwowałem, jak tylko parę osób więcej było. Właśnie chyba przez wiele lat człowiek tak nawykł do tego trybu i, i tych codziennych zakupów takich drobnych. Właściwie z tych detali składa się życie. Między innymi. No i tu w sanatorium, w czasie, kiedy wszystko jest na miejscu, jakoś odczuwa się chęć tych drobnych spraw codziennych, spotykania się z nimi.
Bo w, w moim sensie to ja tutaj się leczę, prawda? Ale ogólnie no to przecież ktoś mi płaci, ktoś na mnie pracuje. W tym sensie to ja to, znaczy no nie marnowanie, no to w każdym razie ten czas już ode mnie jest bezużyteczny. Ja jestem w tej chwili, jak tutaj jestem, to jestem absolutnie y, niepotrzebną jednostką. No ja to tak rozumiem. Ja tak to odczuwam. No i z tego tytułu jest mi właśnie przykro. Momentami to się głęboko zastanawiam, cholera, nad, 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 nad tym, jak to tak dalej będzie. Bo o ile by jeszcze trafiło się, jakkolwiek się nie zapowiada na to, żebym tu jeszcze miał dłużej być, to ja nie wiem.
No, jeśli człowiek na trzeźwo usiądzie i rozmyśli te wszystkie rzeczy, to ustawia je w ten sposób, sposób, że znajduje drogę wyjścia, prawda, znajduje wyjście prawie z każdej sytuacji. Najgorsze jest w takim stanie nerwicowym położyć się do łóżka i zacząć myśleć na ten temat. Wtedy te problemy wszystkie urastają do takiej wielkości, że wydaje się, że nie są do pokonania. No, jakby to powiedzieć, to są potem takie stany trochę chorobliwe, prawda?
Dla mnie najgorsze są niedziele. Może dlatego, że jest więcej tego wolnego czasu. Jeśli są pogodne niedziele. No niby jest ta klubokawiarnia, prawda, jest film. To nie wystarcza. Tym bardziej widzi człowiek odwiedzających, powiedzmy odwiedzające osoby. Te zdrowe przyjeżdżają, uśmiechnięci, zadowoleni życia. Widzi się, wracają do domu. A to człowiek zostaje jednak cały czas.
Właśnie to jest to, dlaczego nie chcę kłaść się do łóżka wtedy, kiedy nie śpię. No. No chciałbym się stać taki, jak każdy inny człowiek, żeby pracować, żeby, wie pan, może i nawet tą rodzinę mieć z powrotem.
Tęsknię tylko do pracy. Bezczynność męczy. Jakakolwiek praca, to znaczy taka w tej chwili, której bym podołał.
No, no ale ja jakoś nie daję się, wie pan, jakoś się potem dźwigam znów na nogi. Nic mi nie może odebrać tej wiary, że wyzdrowieję. No postanowiłem sobie, że, że chcę być zdrowym.
Chwile załamania mijają dosłownie gdzieś po dziesięciu, po dwudziestu minutach. I jakoś biorę się w garść. Musi się udać. Może dlatego, że zawsze wychodziłem cało z opresji. Jednak na zabiegi szedłem bez żadnej, powiedzmy, bez żadnego strachu, spokojnie. I ciągle wierzyłem, że musi się udać. To było zacięcie. Nawet teraz, kiedy ci lekarze zwątpili w styczniu i lutym. Rzeczywiście było bardzo źle. Nie dawali za mnie złamanego szeląga, jak się to mówi. Ani razu wtedy nie pomyślałem, że to już koniec.
No a jeśli odzyskam zdrowie, no, to nikt nie jest w stanie mnie przekonać, że, że nie jestem pełnowartościowym człowiekiem.